Sprawdziłem, czy warto wydać prawie 10 bilionów na cały swój ekwipunek. Losuję w tym filmie rangę boss, więc jeżeli chcesz wygrać lajka, subskrypcję na tym kanale i napisz w komentarzu swój nick, a do niego dopisz #boss, żeby wziąć udział. Miłego oglądania i powodzenia. Ale jeszcze przed samym odcinkiem, jeżeli lubicie oglądać Robloxa, to wbijajcie koniecznie na mój drugi kanał, czyli Zakrętka Roblox, bo są tu codzienne shortsy z Robloxa, jak i też filmy. Filmy będą niedługo. Jeżeli lubicie oglądać po prostu Robloxa, to wbijajcie na mój drugi kanał, po prostu Zakrętka Roblox, link będzie w opisie, więc was po prostu serdecznie zapraszam, bo wbijamy tutaj po prostu 1000 subskrypcji. Dzisiaj sprawdzimy, czy opłaca się kupować cały ekwipunek za dosłownie 10 bilionów. To jest jednak sporo, to jest jednak sporo z taki ekwipunek. Mamy seta 41, 43, w sumie takiego w połowie. W połowie w sumie 43, 41 też. To na część to po prostu 43, na to po prostu 41 i miecz mamy za... I miecz mam 44, no i około to wychodzi 10 tak bilionów. No coś koło tego. Zaraz dzisiaj to sprawdzimy, czy opłaca się wydać, że wpadnie masa killi w dzisiejszym odcinku. Więc no, miejmy nadzieję, że tak będzie. I wydaje mi się, że już nic w sumie nie potrzebuję kupować, bo wszystko mam właśnie tutaj na serwerze, czego właśnie potrzebuję. To może jedynie wpiszę kosz, żeby tutaj po prostu wrzucić te itemy, które nie są tutaj potrzebne. Czyli na przykład jedna elytra się tylko przyda. Dobra, wpisujemy repair, lecimy oraz się bić. Dzisiaj 18, jak wy to oglądacie, no to będzie aktualizacja właśnie Box PP. To naprawdę może, kurde, zmienić mocno, nie? Podobno mają być nowe hity, nowa mapa, no i w ogóle, nie? I też w ogóle mam glowing, nie mam tych serduszek właśnie, bo kurde, mam te serca wyłączone i właśnie zapomniałem je włączyć, ale no może się uda właśnie tutaj zobaczyć, sprawdzić jakąś klep po prostu w dzisiejszym odcinku i może się uda nie ginąć. To jest taki mój cel, sobie nie zginąć, ale no jak widzicie, no jak ja się świecę, to no lekko powiem tak, no lekko nie jest za ciekawie, ale nie faktu, że tutaj nikogo nie zabijemy, bo na pewno dzisiaj kogoś zabijemy. Gość jest w ogóle bez klaty, więc no kurde zabijemy go jak najbardziej. Ej, totem upadł, totem upadł. On sobie zakłada drugi i mi biją właśnie po plecach. Ajajaj, no było blisko, że właśnie dawać tego gościa. Tutaj widzę w ogóle następny, więc może w niego się wkleimy. Dawno na Majstarze tak nie grałem, wiecie, no poważnie, nie? Dawno nie grałem na Majstarze, bo trochę mi się przejadł ten serwer, ale no będziemy grać dalej, nie? Będziemy na pewno grać dalej tutaj oczywiście, więc trzeba tutaj po prostu tego typa zabić. Mam nadzieję, że to się bynajmniej uda. Tu w ogóle też gościu ma glowing i on sobie jeszcze uciekł. Kurde, no niestety sobie uciekł. Ej, no było blisko, było naprawdę blisko, żeby go zabić. Tak, wydaje mi się, że po kwarcach można jak najbardziej polatać właśnie, tylko nie wiem czemu, ale totem się wziął po prostu do drugiej ręki. Ale nie wiem też tego teksturpaka na miecze, kurde, nie mam właśnie tego teksturpaka na miecze, no i może trochę ciężej właśnie, żeby tutaj pozabijać graczy, ale no powinno się udać, jak najbardziej powinno się to udać właśnie. Dobra, jestem tutaj właśnie i chciałem tam właśnie wejść, nie? No ale niestety tak po prostu małe, że na to się nawet nie da wskoczyć. Dobra, tutaj widzę, że właśnie są trzy osoby. Ej, dobra, bo jak oni to zakobybują albo zamurują drewnem, i nie mam siekiery, to jest pewny dead właśnie, ale oni myślą, że nas właśnie zabiją, ale no nie wyjdzie im to, żeby nas zabić. Pije stręcza, niestety bez serduszek mam trochę ciężej, po prostu będzie trzeba włączyć te serduszka zaraz. Gość ma miecza, mana i myśli, że nas zabije, no trochę XD z niego, bardzo wielkie XD, jeszcze mu po prostu muszą koledzy pomagać, po prostu nie radzi, no ale no, bo nie, myślałem, że mi nie zjadło koksa, to sobie myślałem, że mi nie zjadło koksa, no dobra, trzeba stąd po prostu uciec. Co, i lecimy gdzieś jeszcze dalej, może jeszcze tutaj gdzieś po prostu. Jezu, oby się udało tutaj. Dobra, tam widzę gościa i on bardzo się wyróżnia, jako że ma ten glowing włączony, bardzo.
Strasznie, kurde, nie myślałem, że nawet to widać przez ściany, a dosłownie jak macie to włączone, to nawet widać przez ściany, porąbane, porąbane strasznie. Ajajaj, no trzeba tutaj po prostu, wydaje mi się, podejść pod ten miodek i tam właśnie poszukać osób jakichś. Tu jest właśnie jedna osoba, która sobie po prostu biegnie. Nie wiem czemu, ale mam takiego wielkiego zooma, że po prostu nic nie widać. Mam miecz 42 i jakbym tutaj oddał sobie pokorny killa, no było spoko, ale nie wiem, czy tutaj właśnie oddał sobie pokorny killa, mam nadzieję, że tak. Oddał sobie pokorny killa i został więziony, ajajaj, no kurde, było lipa, była lipa. To wydaje mi się teraz, może tego typu po prostu dojechać, tylko no ja nie chciałbym się cały czas bić na miodku, bo na miodku to wiadomo zawsze jest fajnie, zawsze jest po prostu fajnie, ale czekam właśnie na te nowe hity na serwerze. Wtedy ludzie będą padać od razu, od razu będą ludzie padać, no wtedy to będzie o wiele lepiej, bo teraz na serwerze no gra się słabo, słabo się gra przez te hity, nie? Jedna taka rzecz, a wiadomo, zepsuła całą jakby rozgrywkę, nie? Dobra, może wkleimy się w tego typu właśnie. Ej, dobra, on padnie? To zrobiliśmy plecy, on prawie sobie zginął. Dosłownie, zrobiliśmy plecy, on prawie sobie zginął. No to było tak blisko. Mam miecz 38, mam seta w ogóle 38. Sobie zawołał kolegę, no i przez to, że on sobie zawołał kolegę, to mu pomógł, no bo tak to sobie by już dawno padł, a no nie padł sobie niestety przez to, że właśnie kolega mu pomógł. Musimy iść też w ogóle po siekierę, bo przez to, że mamy siekiery, trochę jest lipa, nie powiem, że nie. Właśnie tego typa i może mi się go kurde uda zabić. Ej, no było blisko, było serio blisko. Było się trudno. A i dostaliśmy sobie plecy, akurat jak ja biłem się z gościem, to akurat dostaliśmy plecy, nie? Akurat po prostu dostaliśmy plecy, no trochę lipa. Co bym powiedział, że lipa? No takie plecy, no to wiecie. Oni były fajne, no ale mu się trudno. Dobra, ja mam w ogóle pomysł, żeby kurde, taki myk, że ich to jakby, że nas goni właśnie dwóch typa nas goni, no i to jest właśnie ten minus, bo no dobra, goni nas jeden, mam pewien pomysł, żeby go zabić, ale już właśnie drugi podbiega, no to jest właśnie to. Oni nas oczywiście nie zabiją, ale no, ja musiał tutaj z nim właśnie 1v1. 1v1 to ja bym tego gościa akurat rozwalił, no ale tak, no to wiecie, tak to on nie ma najmniejszych szans. Dobra, pyk, weźmiemy sobie jeszcze totem po prostu i lecimy, wydaje mi się, trzeba tutaj jak najbardziej na kimś się skupić, na przykład na tym gościu. I 42 jakby sobie oddał pokornie, no bym się nie obraził. Niestety no ziomek sobie wyrabia, nie? Ziomek sobie po prostu wyrabia w boksach od po prostu mnie 44, wydaje mi się, że nawet mu połowa HP nie schodzi, naprawdę. No teraz zabić graczy to trzeba się serio postarać, nie? Mieć jakiegoś totalnego farta, bo przez ten cały czas udało mi się może zabić, no nie wiem, z dwie osoby, nie? Ale na szczęście banią pada, więc on zaraz najprawdopodobniej będzie orał. Banią właśnie pada, no i teraz dopiero zauważy, że banią pada, no i teraz sobie ucieka, więc giga S z niego, bo sobie po prostu, no ucieka, ucieka sobie, no co dużo mówić, no jest po prostu S-em ten gościu. Może bijmy, no ale właśnie, on sobie już ucieka, no i sobie zakłada litrę, no i ucieka, no i to jest właśnie to, nie? Chyba w tym odcinku no nie uda się nikogo zabić, jeśli po prostu klikam tego zooma, to jest tak blisko, że nie ma o co tu chodzi. Ej, dobra, ja mam w ogóle lepszy miecz, ale wkleimy się w tego typa, bo mam miecz 40. Aj, no i nie, po prostu nie padł, on po prostu nie padł, nie? No niestety on sobie nie padł, no kurde, naprawdę. Tak blisko, żeby go po prostu zabić. Może uda mi się go właśnie zabić, mam 16 sekund siłki. Może odda pokornie, może odda pokornie w końcu killa.
Dostał perku więzienia na 2 sekundy. Wbijamy się w tego typa. I prawie mnie 44 oddał pokornie ten gość. Tak blisko, żeby sobie tutaj oddał pokornie. Niestety, no zawsze jak po prostu oni mają oddawać, no to niestety oni nie oddają po prostu killa, nie? A było naprawdę blisko. Stała się piękna rzecz, czyli zabicie gracza. Dobra, wklejamy się w tego typa od razu. C39 po prostu, mieć 38 stary, co to jest w ogóle, nie? To nie jest żaden dobry tutaj secik ani nic, więc no ludzie go powinniśmy zabić. No zobaczymy, jak to będzie. Szczerze mi się wydaje, że może mi się udać właśnie zabić, tylko dostajemy sobie plec, bo nas bije. Ej, dobra, on ma całego seta 40. Jakbyśmy go zabili, byłoby naprawdę spoko, ale no dostajemy sobie już plecy. Aj, no nieciekawie, ej, dobra, trzeba orać w takim razie, trzeba orać, bo my nie wyrobimy po prostu. Jeszcze oni się knokają, może nas po prostu zabiją, no ale im się to nie uda, no nie da się po prostu. Dobra, jak cię biją po plecach, no nie możesz dosłownie uciec na jedną nawet kratkę, nie? Porąbane, to jest dziwne, nie? To jest naprawdę dziwne. Dobra, udało się uciec, prawie wszystkie nam totem po prostu padły. Udało się na szczęście po prostu uciec. No nieciekawie było, no ja tam właśnie dominowałem ten miodek, no ale jak nas biją w trzech, no to no nie mam najmniejszych szans tutaj właśnie. Tak dominowaliśmy totalnie ten miodek. Aj, no było blisko. Było też blisko, żeby stracić właśnie ten miecz, kurde. Ekwipunek warty, no sporo siano, sporo. Ej, aj, no trzeba, kurde. To jest właśnie taka rzecz, żeby iść na tego spawna i na spawnie coś właśnie kupić tutaj, bo mamy w ogóle 7 bilionów, 7 bilionów mamy. Możemy jakkolwiek sobie ekwipunek ulepszyć. Tylko musimy iść po prostu na H1. H1 nie jest to dziwo pełne. W sumie 10 rano jak ja to nagrywam, no i trochę jest późna godzina właśnie tutaj. Zastanawiam się właśnie nad itemami Horusa, tak szczerze. Bardzo się zastanawiam właśnie tutaj nad itemami Horusa. Albo nad właśnie seta właśnie, coś takiego, żeby jakkolwiek to ulepszyć. Właśnie ten set nasz, ale no kurde się tak szczerze zastanawiam. Miecza tu ma też nas nie stać, to brakuje nam po prostu 1 bilion, żeby kupić taki miecz, ale no trochę lipa, trochę właśnie lipa, bo mogliśmy prawie kupić ten mieczyk. Brakuje nam 1 bilion, nie? 1 bilion to nie jest jakoś dużo. To by w sumie było na tyle z takiego, wiecie, dużo klepy było niby w sumie w filmie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wbijajcie też na Discorda. Jeżeli lubicie oglądać Robloxa, to wbijajcie na mój drugi kanał, link będzie w opisie. Było już na tyle, do następnego odcinka. Siema, yo.